Siemanko, z tej strony Maro i witam Was ponownie na moim kanale. Jak już możecie zauważyć, dzisiaj nie będzie ani sosu, ani żadnego dania z torebki, tylko czekolady. Czekolady od Grim Reapera w ilości 3 sztuk. Teraz Wam je pokażę. Purgatory White Chili Chocolate. Tak się przedstawia skład. Druga Hellraiser Milk Chili Chocolate. Za dużo się nie różni opakowanie. Skład też. Tak się przedstawia skład. I Black Widow Dark Chili Chocolate. Tak się przedstawia skład. Za ostrość odpowiada tutaj Ghost Chili Powder w ilości 0,1% w każdej czekoladzie tak jest. Ja dzisiaj zacznę od tej ciemnej, białą zostawię sobie na koniec. Opakowania są bardzo fajne. Tutaj widać, na tym opakowaniu widać inne rodzaje czekolady od tego producenta. O, nawet cała. Myślałem, że będzie w którymś miejscu połamana, ale jednak jest cała. Nie, jednak jest połamana. Dobra, jedziemy z ciemną. Pierwsza kosteczka za mną. Coś tam było czuć na języku i przejechało po gardle, ale bardzo delikatnie.
Jeden pasek, czyli te cztery kosteczki za mną. I nic więcej się nie dzieje. To co powiedziałem wcześniej, to tak jest. Delikatnie przejeżdża po gardle i tak zostaje. Nic więcej się nie rozwija. Jadę dalej. Zjadłem całą. Jeśli chodzi o ostrość, no to bez rewelacji. Smakowo to też nie podchodzi mi ta ciemna czekolada. Nie wiem, może dlatego, że w ogóle ciemnej nie lubię. No i tyle z wrażeń, no, smakowych i ostrościowych. Delikatnie na języku, na gardle i to wszystko, no. Ja muszę zrobić przerwę, bo widzę, że mam słabą baterię. No i widzimy się za chwilę z następną czekoladą. Już jestem i biorę się za następną czekoladę. Mam nadzieję, że ta mleczna będzie trochę lepsza w smaku, bo jeśli chodzi o ostrość, no to raczej nic się nie zmieni.
Smakowo jest lepsza od tej ciemnej, ale jeśli chodzi o ostrość, no to jak na razie nie ma jej w ogóle.
Kolejna czekolada zjedzona. Ostrości w ogóle nie czułem, tylko czułem taką słodycz od samej czekolady i to wszystko. A ostrości nie było w ogóle. Została mi ostatnia biała. Chyba moja ulubiona jest biała czekolada właśnie, dlatego zostawiłem ją na koniec. No tak do białej to za bardzo nie jest podobne od tego pyłu z papryki, ale mam nadzieję, że chociaż trochę będzie ostra tym razem. <clears throat> Podobnie jak w tej ciemnej czekoladzie, trochę przejechało po języku ostrość, delikatnie i po gardle. Ale w takim samym stopniu nie jest mocniejsza, no bo taka sama ilość jest tego proszku z papryki, tak? Więc mocniejsze nie będzie.
I'm on the next level, yeah. I know you heard about it. You know I'm 'bout it, 'bout it. And don't you ever doubt it. I'm incomparable. That's why they staring though. Turn up the stereo. Check it out, check it out, check it out. I'm hot just like a sauna. New York to California. Too hot, too hot.
No i dobra, trzecia czekolada za mną. Cóż mogę powiedzieć? No utrzymywała się to ostrość, że to tak nazwę, tej czekolady. Aż do samego końca jedzenia. Ale tylko na języku, na gardle zniknęło. W smaku jest dobra. I to tyle z wrażeń. Słodka, delikatna ostrość, to wszystko. Jeśli chodzi o takie małe, krótkie podsumowanie. Jeśli chodzi o smak, to mógłbym polecić te dwie czekolady. Mleczną białą. Ta ciemna <clears throat> to mi jednak nie podchodzi. O, teraz coś mi przyjechało po gardle mocniej. Od tej białej czekolady na sam koniec. Ale jeśli chodzi o tą ostrość, no to nie wiem, chyba tylko to białą bym polecił, albo nawet i żadnej, bo jest słaba ostrość, naprawdę znikoma. I co dziwne, właśnie myślałem, że w tej mlecznej jeszcze będzie ją czuć, a to tylko właśnie w tej ciemnej i białej. I to tyle z tych wrażeń. Trzy czekolady zjedzone, ostrość jaka była, taka była, albo i nie było. Czy ogólnie bym polecił je? Chyba raczej nie, bo to są lepsze czekolady, ostrzejsze. A te są no dość słabe. I cóż, na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam. Widzimy się następnym razem. Na razie, cześć.